Siema, witam was w drugim odcinku z Minecrafta. Nie w drugim, w trzecim już. W drugim odcinku z budowy szklarni. Jak widać, poza odcinkiem trochę sobie pograłem. Zacząłem budować już drugi blok szklarni. Ścieżka powstała i już no wnętrze, tak mniej więcej jak będzie. Jest już woda, jest tu też z tyłu zrobione takie schodki ładne. Ścieżka, przejście przez tory. Nawet takie drzewka fajne małe zrobiłem, żeby tak fajnie wyglądało to przy tych torach. I dzisiaj chciałbym już coś tu zasiać. Tylko tak, do tego będę potrzebował wziąć sobie motykę. Mam tu gdzieś motykę. No tak średnio. Gdzie mam diamentów? Mam tu diamenty. O, mam pomysł. Inaczej sobie zrobię tą motykę. Sobie zrobię tak, tak, tak. 6 diamentów, bardzo ładnie. Pewnie już się coś przy okazji zrobiło w Mass Fabrikatorze. I zrobię sobie diamentową motykę. Taki, albo może nie. Może zrobię coś tańszego. O, mam jeszcze pół. Hoe. Jakie są hoe dostępne? Dostępna jest na przykład, o, elektryczna hoe. Dobra, zostanie, to mogę zrobić elektryczną również. Bateryjek mam, obwodów mam, trochę ich tu jest. I rafinowane żelazo gdzie jest? Tu chyba powinno być. Tak, są dwa klocki. Dwa kawałki bardziej niż klocki. I diamenciorki. Odłożyłem diamenciorki? Odłączyłem. Odłożyłem, nie odłączyłem. Tak, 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 tak. Dobra. Hoe. Electric Hoe jest. Teraz trzeba to podładować szybciutko. Jeszcze lappack mógłbym podładować. Bo Quantum... Oj, to już się naładowało. O, niezłe tempo ładowania ma to. Dobra. Jeszcze w międzyczasie to niech się ładuje, a ja bym wam pokazał, jak fajnie można zbierać gumę. Nie wręcz, tylko tree tap. Electric tree tap. I tu jest moja farma gumy. Pyk, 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 pyk. Bo ostatnie kabelki robiłem, to w sumie by się mogło trochę przydać tej gumy teraz odrobić. Tutaj tak, tutaj taka farma prosta jest tych drzewek. O, ładne drzewko z dużą ilością gumy. Tutaj tak, ten kranik długo wytrzymuje. To jest bardzo fajny do takich rzeczy. Tutaj już nic nie ma. Tu jest jeszcze. I tu jest jeszcze. I tu jest jeszcze. Bardzo ładnie. Wszystko, chyba wszystko. O! Tu jeszcze jest jeden kawałek. Ile tego będzie? Będzie tu pustaka jest. Ile tego będzie?
Ile tego będzie? Mało, 38. Mało. Ale niech już będzie, nie chcę mi się tu więcej siedzieć. Więc ja lecę teraz do elektrowni. Tutaj tak. Tak. Szybkie podładowanie tego ustrojstwa. I to można wrzucić do szybkiego ekstraktorka, który jest tutaj. To za chwilę mi to przemieli, co potrzeba i dobra. I można chyba iść na pole. Batbox jest. Kabelki odłożyłem. Kabelki mi się teraz przydadzą, bo muszę jeszcze pociągnąć druta tutaj. Druta myślę, że podziemnego. Tu są propmatrony. Tu są kabelki. Tu jest LV, MV, transformer i tutaj. Kabel idzie. Ogólnie kabel idzie z elektrowni w podziemiach. Nie mam bardzo dostępu do tego kabla, kurde. On idzie gdzieś... Gdzie on idzie? On idzie tutaj. I tu bym musiał rozwalić sobie tą ściankę. A, bo tu też idzie rura. A, bo ja to tu podłączyłem. Tu idzie tak. Tu sobie taki przejście techniczne może zrobię. Takie. Pyk, szybciutkie wykopanie. Dobra. Tu się kończy. I to bym musiał wypuścić w tamtą stronę. Tylko trochę mógłbym do góry z tym podjechać. Tak, tak. I tu do góry już. O kurde, chyba nie tam chciałem podjechać z tym kabelkiem. Tu trzeba oświetlić ten dół, tam trzeba zrobić jakiś ładny korytarz. Mam gdzieś tu Carpenter's Door. Nie mam. I tutaj wyszło, dobra, bo tu wyszłem z kabelkiem od dołu, więc on by był sobie tutaj do góry szedł. I tu myślę, że pod gruntem samym nie ma sensu go robić jakoś głęboko. Tu, żeby łatwo było później go najwyżej tuningować czy coś. Tu jakiś klocek rozkopałem. Co to było? To była ziemia. Ziemia, pyk, pyk, a tu był gravel, chociaż gravela bym tu na razie nie wykładał. I dobra, i to by sobie szło pod ziemia w tamtą stronę. Dobra, i tu kratkę pod ziemią. Tu nie trzeba jakoś głęboko schodzić z tym kabelkiem. Tutaj tak by sobie przechodził ładnie kabelek. Tutaj mam nadzieję, że mi starczy kabelków. Bo ich trochę zejdzie mi na to. Tu teraz w nim już powoli będzie płynął prąd wysokiego napięcia. I tutaj trzeba podjechać pod tym, bo jak tu wyjdę, tu będzie gdzieś pod samym torem to szło. I myślę, że tu można w szklarni zrobić jakiś taki, o. Tu będzie wyjście tego kabelka. I on będzie sobie szedł tu do góry. Tutaj do takiego pionu. Dobra. Za chwilę znowu będzie noc.
No ale tu zdążę, myślę, że to zrobić. Tutaj tak. I teraz jakie kordy są tego miejsca? Tu się zwiększa X. Zwiększa się, tak. Czyli muszę na X648 podjechać z kabelkiem. No to robię. No to kopańsko idzie. X648. Tutaj jeszcze parę klocków. Tu trochę głęboko będzie ten kabelek sobie schodzić. Nie chciałem tak głęboko aż bardzo robić. O, mam ten. Dobra, mogę sobie tu oświetlenie zamontować. Robocze. X604. Ale co ja tutaj? X643, 64, 45, 46, 47, 48. Jest kabelek. Jest bardzo ładny kabelek. Teraz można go tu wyłożyć. Pyk. I jest już kabel. No i jest on do samej szklarni. Szklarni numer 1. Tak, bo tutaj już wychodzi. Dobra. I tu jeszcze trzeba drugiego matrona. Ja idę się przekiwać. Jest, można już spać. Tu się w sumie nic nie zmieniło od ostatniego razu. Dach jest nieskończony, filarów tu dalej nie ma. Czyli tak jak wygląda każdy mój budynek. Dobra, tutaj tak, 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 tak. Za daleko. Chociaż nie, bo tędy będzie do bloku numer 2 szklarni. Do szklarni numer 2 bardziej. Tutaj będzie kabelek, wysokie napięcie sobie tu będzie szło, czemu nie? Chociaż nie. Tu będzie bufor bezpieczeństwa zrobiony. Chyba nie powinien wybuchnąć, ale wolę postawić tu transformatorki. I tu będzie transformator numer 1. Tak. Kurde, nie mam klucza. Będę musiał jeszcze to wykręcić, zamontować. Dobra, ale tutaj będzie też drugi transformer. Ten się już w dobrą stronę postawił. Bo ten jest kurde w złą. W sumie nie jest drogi. To zrobię to tak. I tak. I tu już jest prąd w tym miejscu. I jak postawię tu batboxa, powinien się ładować. I się nie ładuje bez wyjścia w złą stronę. Super, więc powinno być tak. Jest, ładuje się już bufor. Bufor bezpieczeństwa się już ładuje.
Tutaj do Cropmatrona powinno być kabelek, powinien być podpięty i tam do tamtej części. Tu w ogóle puszczę chyba kable złote jednak, bo glass fibre cable mi trochę szkoda, no tutaj. One są strasznie drogie, więc pójdę tu po prostu przy cebulę i zamontuję tu zwykłe złote. One wytrzymają. Więc w sumie tych kabelków nie potrzebuję. Nie potrzebuję machine blocka na pewno. I MV Transformer. Nie potrzebuję rudy. Puszki się przydadzą. Liści nie potrzebuję. Belek. To jest trawa, nie belka. I kabelki. Kabelki. Gdzie są złote kabelki? Tu są złote kabelki? Nie mam złotych kabelki. To trzeba zrobić złote kabelki. Złote kabelki się robi tak. I z gumy, którą przed chwilą jeszcze tu robiłem. No gumy mam, no mało. No niby dużo miałem tej gumy, nie? Bardzo dużo, już mi się skończyła prawie. Kabelki złote. Zrobić ich więcej może. Może nie, zrobię je ze staka, bo tak. Tak, ile ich mam? O kur... Nieważne. Nieważne. Za dużo kabelki. Za dużo kabelki zrobiłem. Troszkę za dużo. Dobra, pojedynczo izolowane na razie. Chociaż nie. Od razu zrobię podwójną im izolację, tylko będę potrzebował więcej tego. Tak zrobić? Dobra, zrobię od razu tak, kurde, na bogato. Od razu podwójnie izolowane kabelki złote. Tak, bo one muszą mieć podwójną izolację już. A hasło cable muszą mieć chyba poczwórną izolację? Poczwórną, no. To już są takie na ultra wysokie napięcia, które wytrzymują chyba nawet extreme voltage, czyli ekstremalne napięcie. Ale to raczej takiego nie będę robił. Nie ma to sensu po prostu. Dobra. Dwa staki kabelków jeszcze są. Dużo presurę tubę jeszcze mam. I można chyba zrobić, bo tu już powinien w kabelku iść prąd, więc tu bym mógł ją już go trochę chociaż zakopać dotąd, bo tam dalej będzie to jeszcze będzie wyrównywane, więc tam nie kopię, nie zamurowuję, tu zamuruję. O, pyk. I tu można też zrobić już podłączenie do kropmatronów. Ok, tutaj pyk, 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 kabelek. Tak, kabelek. M, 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 tak.
Tak. I tu już takie coś. To trochę zabuduję. Tam już zabuduję. Tu zostawię sobie tylko taką linię z tymi, żebym wiedział, że... O, mogę to tak zrobić ze szkła na przykład. O, będę wiedział, że tu jest transformatorownia. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Tu będzie drugi crop matron. I to tutaj będzie. Dobra. Wygląda całkiem nieźle ta farma. Tu jest już wyjście. Tam jeszcze drugiego bloku farmy nie będę robił. Zrobię na razie tylko ten jeden blok. Chyba że starczy czasu. Dobra, to jeszcze potrzebuję i tyle. Tu fajna jest ta ścieżka. Kurde. Nie wiedziałem, czy może to trochę nie zrobić takiego stromszego podejścia tu na wprost, na tym, na równi te skrzyżowanie, ale fajnie to wygląda. Fajnie. Podoba mi się. Podobuje mnie się to. Dobra. Hoe. Jak działa hoe? O, dobry pomysł, żeby zalać sobie. Serio. Dobra, jednak podziękujemy Electric Hoe. Idę po diamentową zwykłą motykę, bo tym się nie da bawić. Gdzie jest diamentowa? Tu jest diamentowa motyka. Nieużywana. Specjalnie dałem do ramki, żeby była. Dobra, tym można robić. O, no i tak to mogę robić. No kurde. Dobra. Też bardzo profesjonalne, żeby dawać zaraz obok kabli z jakimś tam napięciem robić wodę. Ziemię. Obkładać te kable ziemią, gdzie zawsze może woda się na nie wylać. To jest bardzo profesjonalne. Dobra. To już jest. Motykę mogę sobie tu schować w wagonach towarowych, czemu by nie. I tak, i wziąć jakieś nasionka po pierwsze. Oj, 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 oj. Aha. Dobra, miałem tu kabelki. Super. Super, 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 że je zrobiłem. Nie, na pewno się przydadzą. Jeszcze ja będę robił fabrykę żarcia. Taką większą, to się na pewno to przyda. No. Dobra. Nasionka. Pszenicy potrzebuję. Potrzebuję karoty, tak. Karotki, potato, cocoa beans, sugar canes i jeszcze by się przydało może, wiem co, netherwort. Netherworty można właśnie normalnie siać na tym polu.
Dobra, więc sobie zrobię tak. Tak, tak. Dobra, tyle zostawię, żeby później jeszcze mieć mi... Chociaż w sumie to mam lepszy pomysł. Zrobię sobie wszystko, zetnę i tu zasadzę trochę tych zwykłych netherwortów, a resztę, co będę miał w nadmiarze, czyli to zasadzę na farmie. Dobra, można iść już. Nie można iść. Jeszcze będę musiał się wrócić. Trudno. Dobra, patyczki mam. Najważniejsze, ile trwa odcinek? 15 minut. Kurde, nie to chciałem. Nie to, to. O, o, o. To. Powiększyć, dobra. I teraz znowu wlazłem w ten kabel. Super. Zrobię tu wyjście. Teraz trzeba położyć w tym farmlandzie całym coś takiego. No i na tym może nam zarosnąć teraz. Jeszcze Widexy potrzebuję. Potrzebuję, żeby mi to nie zgniło. Widex. Widex to jest green powder, macerowane oko pająka. A oko pająka można craftować z Matter. Oko pająka, tutaj go nie widzę. Proszę, krzemień, inksacik, kakao, kamień. Nie można? Nie można. Czyli będzie trzeba jeszcze jakiś grinder. O, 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 o. No, właśnie mi już się chciało zachwaścić. Trzeba tu zrobić tych wideksów, trzeba tu wszystkie... A jak się robi to? Empty cell. Cell, cellsy. Jak się robi? Gdzie są cellsy? Tu są cellsy takie, ale ja bym sobie zrobił więcej cellsów. Powiedzmy z tego. Ile mogę zrobić tych cellsów? 4 staki. Dobrze, wystarczą. Teraz tak, macerowane oko pająka. Mam parę ok pająka. Z takiego luźnego zbierania. Są tu jeszcze glinę mam. Poodkładam sobie parę tych rzeczy. To mogę odłożyć, nie potrzebuję. Trawę też mogę odłożyć w sumie. Kabelki też staka tyle nie będę potrzebował w ogóle do tego. I czy coś jeszcze? Się tu wolniej jak to przesortuję? Nie. No to idę sobie macerować oczy pająka. A, piły nie potrzebuję przecież. Przynajmniej na razie, bo jeszcze potrzebuję te ścianki tam zrobić. Ale dobra, macerator. Macerator tu jest. Sobie zrobię ich od razu 18. A zrobię 20 wideksów. Klikło mi tu?
O! 20 wideksów, bardzo dobrze. One się nie stakują ogólnie, więc będzie ciekawie, żeby to nosić. Dobra, to tam jeszcze trzeba było redstone? Redstone. Redstone mam dużo. Tam w sumie był już redstone. Dobra, można biec. W ogóle fajnie zrobiłem to przejście podziemne, w ogóle z niego nie korzystam. To jest najbardziej profesjonalny zabieg, który zrobiłem. Dobra, szybko. Szybko. Tu mam redstone. Mam tu redstone? Jest tu redstone. A tu mam jeszcze luźnych klocków, mam dużo redstone'owych. Dobra, cellsy, redstone i to. O kurde, wyszło dobrze. I teraz trzeba wideksy wrzucić do crop matronów. Pyk, pyk, pyk. One tu powinny teraz, to jest taki środek chwastobójczy, powinny mi tu wyrobić to. Dobra, wrzucam to, wrzucam to. Wideksy tam jeszcze zostały. Taki crafting tam też sobie muszę wsadzić, kurde. To się też przydaje. Dobra, i jeszcze trzeba iść po wodę i zrobić hydration cell i fertilizer. Jak się robi fertilizer? Fertilizer. O Jezus Maria, co? Bone meal i scrap cały zużyłem. No, to super. Kurde, pies mnie drzwi drapie. Dobra, jestem. I teraz tak. Fertilizer. Fertilizera nie zrobię, bo nie mam materiałów dla niego. Super. No ta farma widzę, że... O Boże, to też... Nie, to się stakuje, dobra. Tu trzeba sobie nabrać tej wody teraz. Nie wiem ile nabiorę. Nabiorę jej na przykład 16. 16 wystarczy, 16. Jeszcze jak się robi Ender? Ender... Storage? Storage, jak to się nazywało ten mod? Storage. Super, zadzwonił teraz. Ender Pouch, Ender Tank, Ender Pouch. Serio to jest takie tanie? Serio to jest takie tanie? Skóra. Zabraknie mi kawałka skóry, tak?
Trzeba podjąć ekstremalne środki. A, no nieważne, nie mam też ender perełki. A ender perełki się nie da robić w tym modzie. Ender perełki, no nie da się. Super, dobra, no to o, kompresor. A, dobra, rób. Ej! Ty! Jak się to Co? Hydration cell. A ext? No to... O Boże, to się też nie stakuje. Mam śnieżki. O, mam pomysł. Zrobię tak, zrobię tak. Dobra, idę to wrzucić już. Idę to wrzucić tam, gdzie trzeba. I szklarnię puścimy już do roboty. Kurde, ile tego Widexa zżarło. Tu nic nie zżarło, bo tu jeszcze nie ma pól. Dawaj mi tego Widexa więcej. Dobra, Hydration Cell chyba działają tak, że nie trzeba nawet wody dawać. Nie wiem, jak działają do końca. No chyba tak. Chociaż zużywa je, dobra. Zasieję na razie sobie taki jeden, dwa boksy. Albo cztery od razu. Całą szklarnię. Może całą szklarnię od razu. Dobra, na razie nie. Na razie zrobię tylko te dwa boksy. I tak, i trzeba sobie zrobić coś. Chciałbym zrobić piwo. Ponoć z tego, co słyszałem, można skrzyżować zboże ze zbożem i powstanie chmiel. Ale ja sobie skrzyżuję więcej tych rzeczy. Ja sobie tu powbijam takie patyczki poprzeczne. Tu spróbujemy... Zrobię to źle. Tu powinno być, tu powinno być, tu powinno być i tu powinno być i tu powinno być. Dobra, tyle wystarczy. Zboże na przykład z netherwortami, netherwort z netherwortami, czemu nie? Netherworty z ziemniakami, kakao z zbożem na przykład. Kawa zbożowa XD. Dobra, co jeszcze można skrzyżować? Nie wiem, czy tu kwiotki można sadzić. Można tu sadzić kwiotki? Gdzie są kwiotki? Tu jest jakiś kwiotek. To jest Project Red, to raczej one... Jezus Maria, te drzewa, co się z nimi stało? Drzewa w Czarnobylu normalnie się stały. Gdzie są kwiotki? Gdzie są kwiotki? Jest grzyb, ale grzyb chyba nie działa. Nie wiem, czy da się grzyby sadzić. Gdzie są kwiotki? Ja chciałem kwiotka posadzić. Nie ma kwiotków tu nigdzie. A tu też w wagonach miałem? Jest w wagonie kwiotek. To kwiotka takiego posadzimy. Posadzę sobie kwiotek. Super, jeszcze no nie można tego sadzić. Można grzybki? Nie można. No to wywalaj. Kakałko z kakałkiem na przykład. Jeszcze są marchewy. O. Na przykład zboże z marchewami. Dobra, tutaj dalej. Trzcinę cukrową z na przykład trzciną cukrową. Trzcinę cukrową z tym, ze zbożem. Trzcinę z tym.
Na przykład jeszcze netherworty z tym, ziemniaki ze zbożem, marchewka ze zbożem, netherworty z trzciną, ziemniaki z trzciną można zrobić. Można zrobić netherworty z ziemniakami, z marchewką. Dobra. To trochę tych kombinacji jest. Tych podstawowych, co ja mam, to zrobię sobie coś takiego po prostu. Taki box, takie dwa boxy powinny mi tu wystarczyć. Ale w sumie mam tu miejsce. Jak to Widex? Kurde, ile tego zżera. Bo tu trzeba chyba rury zrobić. Jakaś maszyna sortująca, która będzie mi, będę wrzucał sobie tam oczy pająka, crafting, który będzie robił to wszystko. I jakąś taką automatyzację, że po prostu wrzucam sobie to całe, co potrzebuję. A to mi samo będzie robiło, bo to ja inaczej nie widzę tego. Bo tyle trzeba się tak zajmować trzeba tą farmą, że mi się nie chce. Dobra, ale tu myślę, że można zrobić zboże ze zbożem. Cały taki box. Albo nie. Netherworty z netherwortami. Ziemniaki z ziemniakami. I kakałko takie pojedyncze. Dobra, dalej. Trzeba patyczki poprzeczne dać, żeby przyjęło roślinkę, bo jak to wyrośnie i to wyrośnie, to będzie coś w środku. Jakaś kombinacja, albo nie idzie nic, to znaczy, że nie ma takiej kombinacji, tak jak wrzuciłem. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj i tak. Zboże, zboże. To tu właśnie znowu się zrobiły chwasty. Coś takiego trzeba zrobić jeszcze. No tak się nie da. O. Tak, tak. I na przykład tak. To, o, tu jeszcze mam patyczki. Mam patyczków troszkę. Mam jeszcze patyki. Nie wiedziałem, że mam patyki. Dobra, tak, tak. Netherworty. Trzcina. I dobra, i trzeba zrobić patyki. Patyki się robi dość prosto, no bo to są patyki w końcu. Mam tu gdzieś drewno. Jest, są tu drewienka. Klocki bardziej drewna. Tu nic się nie dzieje. Oj. No i jest trochę, można zrobić tych patyczków. Na przykład tyle. To jest bardzo prosty crafting. No i jest. Widersów wziąć ile wlezie, żeby jeszcze dorzucić je. Można widersami też ręcznie psikać, ale można też uschnąć roślinki. I to nie jest zbyt przyjemne. Jak się usycha taką całą szklarnię na przykład, bo przesadziło się z widersem, więc lepiej to zadanie powierzyć maszynce, która umie to zrobić za nas.
Dobra. Coś jeszcze bym mógł tu skrzyżować? Coś z czymś? Na przykład ziemniaki, na przykład marchewkę, na przykład kakao. Z netherwortami niech będzie. I to wszystko jeszcze z pszenicą. Dobra. No i to już by było zasiane ładnie. Tylko że trzeba jeszcze... O, tu widzę, że już prawie wyrosło. Dość szybko to rośnie w tych farmach. Jeszcze można fertilizera dodać. Ja sobie zasadzę gdzieś przy polu. Nie mam motyki przy sobie. Żeby tam zasadzę, na tamtym polu. Marchewki, żebym nie stracił ich, bo to jest moja bardzo trudno zbierana marchewka. Specjalnie do wioski musiałem pójść i zarąbać im z pola, żeby mieć. Dobra, tyle wystarczy. Pszenicy tu trochę jest jeszcze, więc nie muszę tu się bawić. Mogę iść jedynie gdzie to jeszcze tu. Oj. Poisonous potato. Mam tu już 5. Nie. 6. Nieźle. No dobra. Coś jeszcze? Chyba nie. 28 minut, więc myślę, że będzie można kończyć. Ja sobie poza odcinkiem dokończę drugi blok tej szklarni, czyli to, co tam jest obok. To dokończę sobie poza odcinkiem tutaj. Wybuduję jakąś podłogę, dach tej szklarni i w następnym odcinku pokażę wam już, jak to w miarę coś wyrosło w tej szklarni. Jeszcze może zacznę dworzec budować, chociaż dworzec właśnie nie wiem, czy robić na odcinku, czy poza odcinkiem. Możecie mi napisać, czy chcecie zobaczyć, jak buduję dworzec. I będę go robił pewnie przez kolejne 10 odcinków, bo będę przez pierwszy odcinek myślał nad materiałami, drugi budował, trzeci go demontował, później znowu budował i znowu demontował. I końcowo i tak to zrobię poza odcinkiem pewnie. No. Dobra, no to ja kończę, więc na razie.